arhn.eu.
Rockstar Games kontynuuje swoją grudniową tradycję wypuszczania reedycji kolejnych odsłon Grand Theft Auto. W tym roku padło na dziesięcioletnie już Liberty City Stories, które trafiło parę dni temu na urządzenia mobilne z systemem iOS i lada moment udostępnione zostanie też na Androidzie. LCS to idealny materiał na grę podróżną, bo pierwotnie powstało z myślą o przenośnym PlayStation Portable. Ponieważ jest to już czwarty komórkowy port GTA generacji 3D, ciężko doszukiwać się tu rewolucji i większość cech poprzedników przekopiowana została i tutaj. Menu wykorzystuje układ z ubiegłych lat, sterowanie dotykowe naśladuje te z poprzednich odsłon, a i nawet rozgrywka nie różni się zbyt wiele od tego, co widzieliśmy w przenośnych Trójce, Vice City i San Andreas. Liberty City Stories to historia poboczna mająca miejsce przed wydarzeniami GTA 3 i ukazująca drogę do władzy Toniego Cipriani, jednego z bohaterów trójki. W jej trakcie spotkamy wielu gangsterów znanych z części głównej oraz szereg nowych postaci. LCS wzbogacało też Liberty City o motocykle oraz możliwość przebierania się. Komórkowa wersja gry trzyma równy wysoki poziom swoich poprzedniczek. Największym problemem pozostaje niezmiennie od 5 lat sterowanie dotykowe. Do wyboru jest kilka predefiniowanych schematów znanych z poprzednich wydań. Wszystkie opierają się o kontekstowe przyciski zmieniające swoje funkcje w zależności od sytuacji. Prowadząc wóz mamy inny zestaw przycisków niż poruszając się pieszo, a na przykład guzik odpowiedzialny za wsiadanie do pojazdu wyświetla się tylko wtedy, gdy w pobliżu znajduje się samochód. Najlepiej jednak grać kontrolerem. Gra wspiera wszystkie pady wspierane przez Apple'a i to w ten sposób przygody doświadcza się najlepiej. Gra rozpoznaje, gdy gramy z pomocą akcesorium, usuwa ekranowy interfejs i wyświetlając podpowiedzi informuje też prawidłowo, które przyciski należy wciskać. Schemat sterowania przypomina blisko ten z wydania PlayStation 2 gry. Jedyne problemy z kierowaniem wynikają jak zawsze ze sposobu, w jaki pisano wówczas gry, na przykład automatyczne celowanie wciąż działa jak chce, czyli zazwyczaj kiepsko, ale istnieje też możliwość odblokowania celownika i sterowania ręcznego. Komórkowe wydanie Liberty City Stories to też jego najładniejsza edycja, choć akurat ta część nie ma w tym względzie zbyt wiele konkurencji. Nigdy nie została wydana przecież na PC-tach. Należy pochwalić autorów za wysiłek włożony w przygotowanie portu. Rozdzielczość i jakość tekstur zależała będzie oczywiście od modelu urządzenia, na jakim gramy, ale nawet najprostsze, kompatybilne komórki biją swoimi możliwościami graficznymi PSP i PS2.
Tekstury gry przerysowane zostały do współczesnych standardów, krawędzie doczekały się wygładzania, a rozdzielczość została odpowiednio podbita w górę. Na podstawie tego, jak gra wygląda dziś, trudno uwierzyć, że 10 lat temu zaczęła życie jako mobilniak. Skromne korzenie produkcji zdradza jedynie wyraźny popin obiektów otoczenia i często bardzo wyraźne podmienianie w locie modeli niższej jakości lepszymi przy zbliżaniu się do budynków. Ale nawet te naleciałości zostały odpowiednio zamaskowane poprzez zwiększenie dystansu rysowania, który poprawia problem, ale wciąż nie eliminuje go całkowicie. Oglądany przez Was gameplay pochodzi z paroletniego już iPada mini 2, na którym nowe GTA wciąż odtwarza się zaskakująco dobrze. W rzeczywistości nawet lepiej niż na oglądanym przez Was gameplayu. Utrata płynności pojawiała się tylko przy doładowywaniu kolejnych fragmentów mapy. Dużo sprawniej LCS działało za to na iPhone'ie 6 Plus, gdzie nie zanotowaliśmy żadnych większych spadków klatek. Tu gra utrzymuje ich przez większość czasu 60. Niestety Liberty City Stories bardzo nie lubi się z naszą nagrywarką i powoduje zauważalną utratę wydajności, więc nie możemy pokazać Wam bezpośredniej rozgrywki z tego wydania gry. Według notki prasowej tytuł wspiera też technologię 3D Touch Apple'a dla jeszcze bardziej precyzyjnego sterowania, ale nie posiadamy urządzenia, na którym moglibyśmy potwierdzić te rewelacje. Miłym dodatkiem jest też możliwość dodania do gry własnej playlisty, nazywając ją GTA LCS. Ta pojawia się jako radio zatytułowane Mixtape. Niestety nie jest to jednak port kompletny, gra jest prawdopodobnie bazowana na wydaniu PS2 gry, bo podobnie jak temu wydaniu brakuje jej trybów wieloosobowych, które posiadała edycja na PSP. Nie jest to jednak duża strata w skali całości doświadczenia. Liberty City Stories to bardzo miła niespodzianka, bo aż dekadę przyszło nam poczekać na to, by gra zdjęła swoje kajdany i pojawiła się na urządzeniu bez logo Sony. Dla wielu graczy będzie to pierwsza okazja do zagrania w zupełnie nową dla nich grę w uniwersum GTA i chociażby dlatego warto zapłacić za nią 7 euro. Weterani komórkowych Grand Theft Auto kupujący każdą kolejną odsłonę muszą mieć jednak na uwadze, że jest to gra sporo mniejsza i skromniejsza od San Andreas, które trafiło na telefony w 2013.